Tak, i tu są wszystkie, możesz przeliczyć, 26 zamkniętych kopert. A przy was, nie, musisz
Nie no, to ja ufam, ja ufam.
Proszę być
liczyć.
Mam
dokładnym.
Przy was
liczyć? Dobra.
26 jest, a ja będę wydawała na tym, dobra? Dobrze.
No pięknie, pięknie.
Tak? Okej, dobra.
Strasznie.
No to w takim razie teraz już z przewodniczącym. Bogusia, przyjdziesz już do mnie? Bogdanowi wydajemy.
No, dobra.
Tak? Ile?
Tak. To jest 20.
20?
To musi być, no to wiadomo, ale żeby nie było
To nie, ja nie zdaję, a gdzieś tam.
Właśnie, panie Bogdanie, pan się denerwuje też?
Ja pewnie, że tak. Zawsze tu gdzieś tam jakieś emocje są.
Kojarzy pan, która to jest pana matura?
I koperty.
30, ale jako nauczyciela czy ucznia?
<laughs> No tak, i tak, i tak. Witam, witam.
20 egzemplarzy, tak?
Tak.
Na tą salę. Proszę jeszcze raz popatrzeć teraz.
Mateusz, chodź tutaj, Mateusz.
No to już przeliczyłeś, w związku z tym ja w tej chwili otwieram. Proszę sobie.
Naklejek nie ma, pani musi, kody wpisujemy sami, tak?
20 to jest pierwsza część test, proszę przeliczyć. A tu jest, macie drugą część, to jest wypracowanie. Też otwieramy.
Licz.
Ja tak. W niedzielę córka miała pierwszą komunię i mówi, tato, stresujesz się? Ja już miałem.
20. Proszę przeliczyć.
Licz.
Zgadza? Dobra. Dwie bezpieczne koperty, tak? Okej, dobra. No to powodzenia. Dobrze, i już bym prosiła, żeby